Kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Witamy. I dzisiaj mamy tutaj ptasie mleczko, do którego się dobieramy. Czy nam się to uda? To jest taka limitowana edycja z Lidla, więc od razu je kupiliśmy. Zobaczcie, jakie fajowskie.
Nie zastanawialiśmy się.
Nie zastanawialiśmy się, bo naprawdę bardzo lubimy ptasie mleczko, a jeszcze kokosowe. Michał jako bardzo duży fan ptasiego mleczka. <laughs> Wow, a poczekaj, co tu mamy napisane? Poczekajcie.
Czekolateria.
E, spróbuj przepysznej słodyczy, która rozpieszcza podniebienie delikatną pianką o smaku kokosowym, zamknięta w kruchej czekoladzie.
A, to tu.
I'm
Ja, rzeczywiście są w tych wiórkach, tak jak na opakowaniu.
Miał tester.
Michał tester.
Mm.
Jak?
A wyszło no.
Pyszne?
Ale do wujka i Jarka jak będziemy mogli, to zabierzemy, więc nie zjedzcie wszystkich. Mm.
Mhm.
Pyszne.
Mhm.
Takie ptasie mleczko to ja lubię.
Pycha. Pycha. Ok, robię tutaj przepyszne hamburgery. Mam tutaj bułeczki już polane oliwą. Tu już, tutaj mam już usmażone burgery wołowe. Tutaj mam dodatki, mam czerwoną cebulkę. Lepiej może by się sprawdziła właśnie taka, ja uwielbiam marmoladę z czerwonej cebuli, ale ogólnie bardzo lubię czerwoną cebulę, więc będzie w środku czerwona cebula. Tutaj mamy ser, tutaj pomidor, ogórek słodko-kwaśny i ym, no, cebulka. Także zaraz wszystko będę tutaj przekładać i jeszcze fajnie tutaj zapiekę w piekarniku. Już mi się piekarnik ym, rozgrzewa.
Zobaczcie, tutaj mamy słoik grzybków, które robił mój mąż jesienią z naszych grzybobrań. Mamy nawet datę, dwudziesty piąty październik. Są tutaj podgrzybki. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Już naprawdę zostało nam kilka słoiczków, więc jesienią oby znowu obrodziły grzyby, to będziemy zbierać i będziemy robić takie właśnie piękne na zapas na zimę słoiczki, więc później spróbujemy. A teraz już wyjmuję moje hamburgery, bo już chyba są gotowe. I idziemy jeść. Muszą chwilę przestygnąć, bo są mega gorące. No zobaczcie, pokażę Wam, jak pięknie wyglądają. Pięknie wyglądają. Superowo. Ogóreczek cieplutki i ten ser tutaj się rozpuścił, mięsko. Pycha, pycha, pycha.
Pyszne. Jeszcze nie posmakowałam, a już mówię, że pyszne.
To przynieś grzybki wtedy.
Mam posmakuć.
No już smakuje, no.
Smakuje, jakie pyszne.
Mamuś, do, dobry hambuks.
Słucham.
Jak to tam kiedyś
Dobry.
Ale dobry
ten powiedział.
Dobry hamburgerek.
Cyborg, nie? Że daj mi skończyć je, jeść mojego hambuksa, nie?
kebabi. Jo, ale dobry kebabi. Ale dobry hamburger
Tam. Kanapka.
Mm.
papi.
Mm.
Miał kebabi. Hamburger papi.
Ale tu są w całości grzybki.
O, daj.
Nom, nom, nom.
Okej, kochani, już jesteśmy w lesie. Jesteśmy w tym pięknym miejscu, gdzie zazwyczaj jesienią y, zbieramy grzyby. Jeżeli oglądaliście moje filmiki właśnie z grzybobrań, to na pewno dobrze znacie to miejsce. Jest taki troszeczkę wyrąb, jest troszeczkę rzadziej tych drzew. Mamy tutaj same sosny. Słuchajcie, jest nieziemski zapach. Nieziemski zapach, bo w nocy była burza, jest cichutko, nie ma wiatru, więc idziemy sobie na spacerek. Naprawdę jest mega ciepło. Ja jestem na krótkim rękawku.
Nie.
Ja jestem, słuchajcie, na krótkim rękawku, dzieci tak samo. Mamy wprawdzie kaloszki, bo myślałam, że będzie bardziej mokro, ale jednak ten deszcz wsiąkł bardzo w, tą, w ten mech i, i nie jest, nie jest jakoś mokro.
Łodziu.
Ale Ninka ma takie kaloszki śliczne i Michaś ma superowe kaloszki, dlatego bardzo dobrze, bo mogą pochodzić sobie na przykład po leśnych
Żyj sobie tu, okej?
I, I ten mój kij, który dawno temu odłożyłem, on dalej tutaj był, nie?
kałużach. Tak, Michał sobie y, przy ostatnim grzybobraniu schował taki kij tutaj za drzewem, tam gdzie zawsze stawiamy samochód.
Tylko żyj sobie tu.
No i teraz sobie go znowu wziął na spacer.
Ej, jakiś samochód tu jechał.
Tak, bo tam jest droga, kochanie. No i kochani, w ogóle bardzo dużo osób na Facebooku.
Czemu nie ma żadnych kałuż?
My akurat, my akurat y, jesteśmy, zaraz będzie jakaś kałuża. My akurat jesteśmy właśnie z moim mężem, uwielbiamy zbierać grzyby i jesteśmy właśnie na takim forum y, grzybowym. I słuchajcie, tam właśnie, y, tam właśnie ludzie wklejają zdjęcia, że zbierają grzyby, słuchajcie, że y, w niektórych właśnie województwach y, y, znajdują grzyby, znajdu-, y, więc ja, ja właśnie chciałam sprawdzić, właśnie mój mąż też bardzo chciał zobaczyć, czy rzeczywiście może uda nam się znaleźć coś, chociaż ja nie wierzę w to, żeby tutaj latem w czerwcu rosły jakieś grzyby typu właśnie podgrzybki bądź prawdziwki. Jeśli chodzi na przykład o sowy, czyli te czubajki kanie, to jak najbardziej one mogą rosnąć, bo ja już się ty-, też z tym spotkałam, że one w trawach latem potrafią właśnie rosnąć, ale jeżeli chodzi o takie, wiecie, tradycyjne grzybki, to tak sobie. No i też tak troszeczkę na zwiady przyjechaliśmy zobaczyć przy okazji na fajny spacer. Pięknie pachnie powietrze. Latem, lasem, burzą. <laughs> Kto tu tak ślicznie biegnie?
Ucieka.
No, możecie pisać też na piaseczku, bo piasek jest mokry.
Michał, chodź. Michał.
Nasze leśne buty, słuchajcie, też się mega sprawdzają. Bez nich ani rusz na grzybobranie ocieplane takie y, kalosze, słuchajcie, to jest mega wypas. Żadne knieje, żadne mokradła nie są wam straszne. Tu jest naprawdę pięknie, zobaczcie. Uwielbiam, jak jest właśnie taka przestrzeń. Bo tutaj jesienią naprawdę takie były piękne grzybki. Co kawałek tak naprawdę z dziećmi zbieraliśmy. Ta, taka była frajda. Zaraz będzie kałuża. Michał, zobacz, tu jest pełno różnych fajnych kijków. Może sobie wybierzesz. Patrz, jakie zakręcone. Zobacz.
Pewnie jakiś trójak. Gdzie? No to trujący.
Ale jakaś, jakaś nadzieja jest. Bo są grzyby trujące, to może będą i też normalne.
Zobaczymy. To są krzaczki od jagód. Bardzo dużo tutaj właśnie w Borach Tucholskich jest tych krzaczków. Jak właśnie jeździmy tutaj jesienią na grzybobranie, to wtedy też bardzo dużo ludzi tutaj przy drogach stoi i sprzedaje właśnie jagody. Więc na pewno tutaj zbierają, bo jest tego tutaj mnóstwo. O, tam gdzie widzicie ten taki ścianę właśnie z tych drzewek, tam siedzieliśmy na tej górce sobie, odpoczywaliśmy. Piękne widoki są stamtąd. Ja w ogóle tutaj w tym miejscu na ostatnim grzybobraniu zgubiłam mój nożyk, taki scyzoryk do grzybków, który miałam od stu lat. I teraz tak przyszłam w to miejsce, może go znajdę, słuchajcie.
Kocham cię.
Tu zobacz, ile mrówek na tym. Ale fajnie widać.